Hej! Dzisiaj pootwieramy różne fajne kartony. Zagramy dzisiaj w grę, w której będziemy otwierali mnóstwo kartonów mystery boxów i z nich będę dekorowała pokoje, domy, mieszkania, a dodatkowo wyciągając te przeróżne rzeczy z tych kartonów, będę mogła się dowiedzieć co nieco o naszej bohaterce, o jej historii, o jej dzieciństwie, nie wiem, o jej pierwszym chłopaku, o jakimś rozwodzie i takie różne cuda na kiju, więc ja się chowam z powrotem i idziemy otwierać kartony. Czekajcie, muszę się zapakować. Ach, ach. No chowaj się, Aga, chowaj się. O! Właściciel książki. Wiadomo kto, Grażynka. <laughs> Oczywiście, że tak. Mamy tutaj jej pokój. Wygląda on mi taki, wiecie, na dziecięcy pokój. O, piłka. Grażynka lubi grać w piłkę? Co? Tego to się nie spodziewałam. Jaki ładny ma w ogóle plecak, wow. Gdzie by ten plecak postawić? Dobra, załóżmy, że na razie tutaj. Wygrała coś? Naprawdę? Puchar za grę w piłkę nożną? Niesamowite. Tu są chyba jakieś rzeczy do makijażu, tak mi się wydaje. Albo to są pisaki, nie wiem. W ogóle słuchajcie, ja nie umiem tak ładnie rzeczy układać, wiecie? Ja mam straszny z tym problem. Nie umiem jakoś tak projektować. <gasps> Pamiętnik! A można go otworzyć? Pewnie tutaj, wiecie, coś napisała o swoim ulubionym chłopaku. Co to jest? To są chyba kredki, tak mi się wydaje, takie świecowe, więc włóżmy je tutaj do szafki. Jakiś zeszyt. Dobra, niech idzie do... A można do plecaka go włożyć? Nie, nie można. O, tutaj jeszcze mamy miejsce. No to może w takim razie tutaj to poukładajmy. To jest jakiś obraz, słuchajcie, ale to jest... To jest kot czy koń? <laughs> O, nie wiem, ciężko rozróżnić. Świnka jest! To jest świnka czy jak tam szerokokątna, czy jakoś tak. Mamy jakąś kolejną książkę. Boże, ile książek. Dobra, tutaj. A co to jest? Co to? To jest coś do gry jakiejś? Nie wiem. Okej. A to co to jest? Jej, ja nie wiem, co to są za rzeczy. Dobra, tutaj mamy kostkę Rubika. To akurat fajne. Czekajcie. Tą świnkę może odwrócę. Kostkę tutaj ułożę. Ale ten mój pokój będzie coś czuję brzydki. <laughs> Ja nie umiem projektować. Dobra, tutaj piłkę.
To są szachy czy warcaby? Ha, nie wiadomo, bo nie można otworzyć. Dobra, schowajmy je do szafy. O nie, to czekajcie, to może... O, wiem, co zrobimy. Tutaj poukładamy gry różne. To jest dobry pomysł. Tak mi się wydaje. Gdzie wiecie, półeczka z grami. A zeszyt, dobra, tutaj. Okej, cały jeden karton wypakowany. Tu jeszcze mamy całe biurko, zobaczcie. O, to tu ułóżmy rzeczy. Dobra, kolejny kartonik. Co tu będzie ciekawego? To też jest jakaś książka, więc książki tutaj. Chyba jakaś taka bardziej bajka, bo tu widzę, że jakiś zamek jest. Nożyczki? Okej. No dobra, nożyczki. Mi akurat zawsze przy otwieraniu zabawek brakuje nożyczek. To wydaje mi się, że jest gumka. <gasps> Jaki fajny! O matko! <gasps> Mogę go na łóżku nawet położyć, lol! Dobra, to maskotki na łóżku. A to co to jest? A jak to otworzyć? Co to jest? To jest jakiś <gasps> plakat! Oh my god! <laughs> Ale super jest ta gra! Można odpakowywać po prostu miliony rzeczy. Wow! Nie wiem, czy ktoś z was takie gry pamięta, ale tak się kiedyś grało w jakiegoś tam Tetrisa czy coś. Nie wiem dalej, słuchajcie, co to jest, nie? To mnie zastanawia. Jak ktoś z was wie, co to jest, to napiszcie w komentarzu. Tu mamy kolejnego misia. Kolejna książka. O nie, to już mi się nie mieszczą, dobra. Czekajcie, to ten zeszyt to powinnam chyba tutaj położyć. Tak mi się wydaje. To nie wiem, co to jest, schowam to, bo mnie to denerwuje, bo nie wiem, co to. Zgubiłam się już, słuchajcie, co robiłam. A, książki układałam. Dobra, niech to tak będzie. Co to jest? Co się stało? Uwiecznij wspomnienie. A mogę sobie zdjęcie zrobić, jakąś naklejkę dodać. Można jakby, wiecie, porobić sobie zdjęcia swoich tutaj przygód w układaniu swoich projektów. To jest chyba aparat, taki Polaroid, więc tutaj może go połóżmy. Latarka. Latarka niech idzie do szafki. Kolejna książka. Dużo książek. Grażynka chyba lubi czytać, no nie? O! A to jest taki autobus angielski, no nie? O, może nawet tutaj kłaść rzeczy, lol. Powiem wam... Czekajcie, pamiętnik wiem, położymy. Powinnam pamiętnik pod poduszką położyć, ale połóżmy tutaj na łóżku. A! I pamiętajcie, moi drodzy, proszę o zostawienie tutaj wielu łapek w górę. Szczególnie jeżeli chcecie zobaczyć więcej odcinków z tej gry, bo ona mi się, słuchajcie, naprawdę mega podoba, więc zostawcie tutaj 10 tysięcy łapek w górę. To na pewno wtedy nagram drugi odcinek i subskrybujcie ten kanał.
Bo będzie tutaj dużo gier, bardzo dużo. Musimy tutaj jakby trochę też odkrywać historię właśnie tej postaci tutaj, więc może ten autobus oznacza to, że Grażynka była kiedyś na wycieczce w Londynie. Skakankę. Gdzie położyć skakankę? Dobra, na ziemi. <laughs> Okej, dobra, został nam ostatni karton. Znowu jakaś książeczka z jakimś misiem. Gdzie już te książki kłaść? Za dużo książek, Grażyna, masz. Tłumacz, tłumacz. Misiu kolejny! No, misiów to musi być dużo. Czekajcie, jakoś trzeba je tu ładnie poukładać. Tutaj ten, tutaj ten, tutaj żabka. <gasps> Konik! A to może jednak na tym obrazku to chyba jednak jest koń, wiecie? Czyli Grażynka po prostu lubi koniki. Może jeździ konno. Dobra, nie wiem, nie umiem kłaść rzeczy. Tu jakąś mamy figurkę? Lol. Jakiegoś superbohatera. Co to jest za monstrum? <laughs> LOL! <laughs> Tego to się nie spodziewałam tutaj znaleźć, nie? <laughs> O, kolejny koń! O, dobra, to dwa konie. Ej, ale słuchajcie, ja za dzieciaka też zbierałam konie. Nie, no to po prostu chyba jestem... To jest chyba mój pokój, wiecie? <gasps> LOL, takiego też miałam, jak byłam dzieckiem. LOL, lol, lol. Dobra, już nie wiem, gdzie te rzeczy układać, przysięgam. Za dużo ich jest. Kolejna figurka, co? Dobra, niech stoją. Co to? <gasps> Tamagotchi! O, bez jaj, Tamagotchi! W ogóle to wydaje mi się, że powinno iść na biurko, bo to są chyba takie biurkowe rzeczy. Tak mi się wydaje. Dobra, to tutaj niech będzie ta gra leżała, tutaj Tamagotchi. O! I lol, to jest jakaś kaczka. O, i nawet pisnęła. <gasps> Duża świnia! O dobra, dużą świnię to tutaj trzeba położyć. Co? <laughs> Obrazek świnki, nie wierzę! <laughs> Jakie to ładne jest! O, ja nie wierzę! Oh my god, wielkie radio? Nie mam miejsca na to radio. Nie, nie wiem gdzie. Mogę schować je do szafy? Nie mogę, bo jest za duże. Ludzie, gdzie radio położyć? Czekajcie, może tak. Plecak przy biurku. O, a radio wtedy tutaj. To chyba dobry pomysł. A co to jest? <gasps> To są kasety do radia. No tak. O lol. Grażyna, za dużo czytasz, nie? No zobaczcie, nie mieszczą się. Nie mieszczą się mi książki. Grażyna, za dużo. No zobaczcie, kolejna. Gdzie ja mam je poukładać? Dobra, może tutaj. Niech sobie leży w szafce. No patrzcie, nie wierzę Nie, dobra. Konie! Idziecie tutaj na szafkę. Tu będzie stado koni. <laughs> O, koniec?
Co to mi tak miga teraz? O co tu chodzi?
5 minutes later.
Sprawdziłam aż w necie, o co chodzi tutaj z tym czerwonym, wiecie, obramowaniem i okazuje się, że to chodzi o to, że jakieś rzeczy są w złych miejscach. Że niektóre rzeczy muszą być, wiecie, w jakichś tam miejscach konkretnych ułożone. Widzicie teraz, jak plecak tutaj położyłam, to jest okej. To też jest źle. To gdzie ja mam to niby położyć? Tu też jest źle, tu też jest źle. Może do szafki? A, może, że w biurku. <gasps> Widzicie? No logiczne, bo to trzeba było schować. Dobra, a koń? Koń chyba jak tutaj był, to był okej. Dobra, misiu jest jeszcze źle. Pewnie na łóżku ma być, tak obstawiam, tak. Ten ziomeczek ma iść, załóżmy tutaj. I to. O, teraz dobrze. No patrzcie, to ta gra nie taka łatwa jest, jakby się wydawało. O, i dostaję tutaj jeszcze jakieś naklejki, które też się kolekcjonuje. Maj 1997. Nareszcie własny pokój. Grażynka ma własny pokój. 7 lat później Grażynka się ponownie przeprowadziła. Tym razem mamy już chyba całe mieszkanie tutaj. Patrzcie, łazienka jest, kuchnia. Ale to ona już mieszka teraz sama, że jest, wiecie, dorosła? No tak to by wyglądało, no nie? Ale w ogóle jak tu brzydko jest, tamten pokój był ładniejszy. Tu mamy też jakąś książkę. Albo nie, to są może płyty DVD. Myszka, patrzcie. Czyli będzie komputer na pewno. Podkładka! O lol. A, tu jest komputer! <laughs> To taki duży, ja nie zauważyłam. <laughs> Kiedyś takie były wielkie. W sensie, to był tylko monitor, moi drodzy. To nie jest, że to jest cały komputer, nie? Znowu ta linijka! Gdzie linijkę położyć? Po co komu linijka taka duża? Myślałam, że to jest pamiętnik, a to nie jest tym razem pamiętnik. To jest kalendarz. Wydaje mi się, że kalendarz też powinien leżeć... O, tutaj są jeszcze, zobaczcie, szuflady. Kalendarz powinien leżeć przy biurku, no nie? Tu mamy jakąś książkę znowu. No to już, słuchajcie, ustaliliśmy. Grażynka na pewno lubi czytać. To na 100%. Dobra, dalej. Torba. No, czyli wydaje mi się, że tak, że to już jest taka Grażynka, wiecie, po szkole i jej pewnie to jest pierwsze mieszkanie jakieś, które sama wynajmuje. No, nie wygląda zbyt dobrze. A czekajcie, o, koszula? Taka czerwona, farmerska. Czekajcie, bo tu jest jeszcze stolik, a tu mi... Mogę te kartony przestawić? Nie mogę, ojeja. <gasps> O, cały komputer!
O, dobra, tutaj, super. Dalej, co mamy dalej? O, jaki słodki obrazek. Nie wiem, co to jest. Coś dziwnego. O, świnka z nią! Wzięła świnkę ze sobą! Jak słodko w ogóle, nie? Że wzięła ze sobą świnkę, ale fajnie. Dobra, dalej. Szczoteczka? A, to do łazienki pewnie, dobra. To już musimy do łazienki wziąć. Przyznajcie się, moi drodzy, kto z was miał takiego ludka, nie? Kto z was takiego ludka miał? Ja akurat nie miałam, ale wiem, że ktoś z mojej rodziny miał. Tu jakaś koszulka, kolejna, czerwona. Widzę, że lubi kolory czerwone. No słuchajcie, po prostu idealnie. Grażynka, nie? Czekajcie, spodnie? Nie. Tu powinny być chyba jakieś skarpety, no nie? Spodnie może do góry. Skarbonka! Też wzięła skarbonkę. O, jaka ładna koszulka! Za mało, zaraz będę mieć wieszaków. O, mogę powiesić jeszcze, lol! Tego to się nie spodziewałam. Dobra, widzę, że Grażynka bardzo lubi zabawki. Nie no, słuchajcie, to jest niesamowite w ogóle, bo ja się naprawdę bardzo utożsamiam się z tą postacią tutaj, bo to jest dużo takich rzeczy, które sama bym mogła mieć albo mam. Zobaczcie, jest piłka. No dobra, nie grałam tylko w piłkę nigdy, nie? W piłkę akurat nigdy nie grałam nożną, bo ja w sportach to w ogóle taka trochę średnia jestem. I zobaczcie, jakie ładne koszulki ma z kotkiem. Czyli może ma kota. O, bo jak lubi kotki, to może ma kota. Dobra, tutaj zaraz będziemy mogli tu coś jeszcze powkładać fajnego. Radyjko. To jest, słuchajcie, niesamowite. Czajcie też, że ja nawet takie radio miałam i nawet dalej gdzieś mam. To jest wow po prostu, nie? <laughs> O, but! <laughs> But! A gdzie drugi but? A to co to jest? Co to jest? Nie wiem. Włożę to do szafy, bo nie wiem, co to jest. <laughs> O, drugi but! <laughs> W ogóle nie wiem, czy tutaj buty powinny być. Chyba powinnam je tu bardziej ustawić. O, przy łóżku na przykład, nie? O! Dobra, to te są jakieś inne buty. Załóżmy zimowe. A, ej, a gdzie drugi? Halo, gdzie moje buty? Co to? Stajnik! Stajnik! Tak mój brat zawsze mówił, jak był mały. Kolejny stajnik! Oj, kolejny! Patrzcie, we wszystkich kolorach, wow. Plakat mamy jakiś. Jakiś kosmos? Lol. To czekajcie. I teraz mi wszystko zepsuli, bo jeden ładnie obrazek tu był. A teraz jeszcze mam jakiś plakat, no. I gdzie ja mam to wszystko tutaj pomieścić? Halo. O, wzięła też swojego Gameboya ze sobą. Znowu misiek. Czekajcie, bo tu jeszcze mamy karton wielki na łóżku. Ojej, ja dobra, nie mam na razie gdzie tego położyć. Ten musimy karton wziąć. Tu mamy... Znowu plakat! Nie mam miejsca na plakaty już. <laughs> Dobra, jakaś tutaj chyba gra to jest, albo właśnie płyta DVD, coś takiego. Kolejna książka. <gasps> Można poduszkę wziąć! Czyli można coś pod poduszkę schować. Kredki, słuchajcie, czyli Grażynka na pewno lubi też malować. No, lubi, lubi, na to wychodzi. Tu mamy... A to są mazaki jakieś. Po co ci ta gumka, Grażyna? Mogła się jej już nie brać. A to... Co to jest za teczka? To jakaś taka z dokumentami jest. To ciekawe, gdzie ona pracuje. A to co to jest? To są chyba skarpety, wiecie? Albo majtki. Albo majtki, no. O tak, to są na 100% majtki. To czekajcie, trzeba ładnie majtki poukładać. Toster! Dobra, toster to na pewno idzie do kuchni, no nie? Wydaje mi się, że nie tutaj. Dobra, czekajcie, wszystkie majtki. Kostka Rubika też była tam wtedy, w tamtym pokoju. Patrzcie, ile majtek. O, kolejna koszulka. Już nie wiem, gdzie mam to wszystko kłaść. Dobra, tutaj. Nie, fuj! To jest obrazek małpy! No nie, fuj, ja małp nie lubię, nie. To tak nie może być. To na pewno już, to już nie mój pokój w takim razie. <laughs> Nie lubię małp. Tu jeszcze mamy, zobaczcie, jak dużo miejsca, żeby coś położyć. A te kartony mi przeszkadzają. Jeszcze kurtka? Panie! Ile tych ciuchów? A to co to jest? <gasps> Budzik to jest! To jest budzik. 12 godzina. Czekajcie, Gęboja tutaj. Budzik powinien, wiecie, całkiem przy łóżku leżeć. O, tutaj. Tutaj to. Znowu koszulka, dobra, to koszulki do góry. Kolejna! Kolejna, jakieś z frędzelkami. Wzięła też, zobaczcie, to musi być dla niej bardzo ważna pamiątka w takim razie. O! W takim razie jeszcze w Paryżu była, zobaczcie! Ale ta Grażyna wycieczkowa jest! Ojej, a ta bluzka bardzo brzydka była, fuj. Kto takie coś nosi? A to co to jest? Czemu ja nie mogę tego zobaczyć? Jak to rozpakować? Żeby to zobaczyć... Musiałabym to pewnie powiesić. Nie mogę. A to piżama jest! Dobra, czaję, czaję. To była piżama na pewno. Tu kolejna piżama, dobra. Tu kolejne mamy majtki. Dużo tych majtków. Ja tyle par nie mam, naprawdę. Albo nie, albo to są i majtki, i skarpety. Papier! <laughs> Jak, słuchajcie, papier pod poduszkę. Nie da rady, szkoda. Dobra, jeszcze jakaś jedna książka.
Tu jakiś bardziej to wygląda jak album ze zdjęciami. Tu jakaś koszulka śmieszna. Już za dużo ciuchów, za dużo ciuchów, Grażyna, przysięgam. Dobra, czas teraz na kuchnię, bo kuchnia jest fajna. Na pewno jest fajna. Mamy tu pełno tych szafeczek, jest mikrofala, tu jest chyba zmywarka, tak mi się wydaje. W sensie mała trochę ta kuchnia, ale no w większości małych mieszkankach są też małe kuchnie, no nie? Dobra, kubeczki. Kubeczki ładne. Filiżanka. Filiżanka może stać... Chociaż nie no, kubki powinny iść do kubków, no nie? Dobra, nie wiem, jeszcze zobaczę. Cukier, no to cukier połóżmy tutaj blisko. To jest jakieś coś na ciasteczka? Coś takiego. Ojej, a gdzie teraz talerze poukładać? <gasps> Ciężka decyzja, moi drodzy. Może tutaj jednak. Nie wiem, dobra, zaraz się zastanowię. Miska jeszcze, o matko. O matko, ciężkie decyzje trzeba podjąć. W ogóle co to jest wszystko w innych kolorach, no nie? O nie, klawiatura jeszcze. To w ogóle śmiesznie, że będziemy znajdować różne rzeczy. Wiecie, jakby no w innych kartonach. Były źle zapakowane. Dobra, to teraz nie wiem, gdzie tą linijkę schować. Kolejny talerz. Kolejna miska. Szklanka teraz jeszcze. Dobra, to już tam... Nóż! Potężny nóż. Dobra, noże tutaj. O, ale tasak. Łyżga! Łyżga jeszcze. Dobra, co my... Otwieracz do winka. To może tutaj na wierzchu gdzieś. Gąbka, lol, taką samą mam w domu. <laughs> Czajnik. A, dobra. No to czekajcie, bo czajnik musi być, wiecie, do prądu podłączony, no nie? Więc go wypadałoby postawić gdzieś tutaj właśnie. No to otwieracz. Dobra, niech idzie otwieracz tutaj w takim razie. But! <laughs> Zagubiony but się znalazł. A to co to jest? Obieraczka. A, bo ja nie wiem, co to jest, bo ja powiem wam, nie mam czegoś takiego jak obieraczka, wiecie, w domu. Ja nie obieram obieraczką, ja obieram małym nożykiem. Wydaje mi się, że te rzeczy powinny pójść tutaj do tej szuflady, bo tutaj powinny być typowe naczynia, jak łyżki takie zwykłe i tak dalej, a takie dziwne rzeczy to mogą iść tutaj, o. Kolejny kubek. Dobra, te kubki później tam poukładam, tylko muszę wiedzieć, ile ich będzie, bo tak to jest ciężko coś rozplanować. Ojej, a małe talerzyki jeszcze. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Sól. Wielka, potężna sól. Dobra. To jest chyba kawa. To można tu położyć. Ręczniki papierowe.
<laughs> No zle, <laughs> no zle, bo ja wrzucę. Dobra, niech leżą na razie. <laughs> Mamy łyżki, słuchajcie. I dobra, rozpakowane. Tu w ogóle możemy coś powiesić, widzicie? Jakąś ścierę czy coś takiego. Tu jeszcze w ogóle mamy sporo miejsca pod spodem. O, ściera, patrzcie. Widelce, noże i małe łyżeczki. O nie, to jest kolejna ściereczka. To czekajcie, bo ja wolę... Ta brzydka jest. Ja wolę tą. A tą schowamy. Chyba że ta pójdzie do łazienki. Taka opcja też może być. Ja mydło ogólnie też mam w kuchni, bo lubię mieć przy dwóch zlewach mydło, ale wydaje mi się, że to mydło musi iść chyba tutaj, wiecie? Tak obstawiam. O, tu mamy płyn do mycia naczyń, to by się zgadzało wszystko. Co to jest? Na owady coś. No to niech idzie do szafki. O, opiekacz! LOL! Ale beka! A czajnik może tutaj postawmy. Ja wiem, że to jest elektryczny i nie powinien iść tutaj, ale tak <laughs> będzie ładniej wyglądało. Deska do krojenia. Dobra, tutaj. Garnek. Ojeja. No i teraz mi ten czajnik tu nie pasuje. Gdzie ja ten garnek mam położyć? Brzydko tu O. No nie, no ten... Co ja mam z tym czajnikiem zrobić? On mi nigdzie nie pasuje. Ludzie, dobra. Mogę garnek do zlewu? Nie mogę. O matko jedyna. Dobra, niech to tak stoi. Albo wiem. Może cukier, sól powinny iść tu. A tu się nie mieści już. Aaaa! Powiem wam, no jeszcze wielki garnek, wielki. Po co komu taki wielki gar? Matko jedyna. Olej, olej, gdzie olej? Powiem wam, to jest bardzo ciężkie takie zaplanowanie wszystkiego, żeby poukładać. A co to są? A to są worki na śmieci. Dobra, to worki do szafki. Co to jest? <gasps> Paczka gąbek! LOL! <laughs> To jest do patelni. To myślę, że tutaj. Tutaj do tej drugiej. Tu. Dobra, mam tylko okropny problem i nie wiem, gdzie położyć ręczniki papierowe. W sensie mogłabym je położyć po prostu tutaj i chyba będzie okej. Dobra, weźmy tego buta zagubionego, żeby był tutaj. I została nam jeszcze chyba tylko łazienka i będzie wszystko, moi drodzy. Ręczniczek. Mydło. O, to mydło połóżmy tutaj. Kubek. O nie, no tak, w kuchni te kubki jeszcze. Powinniśmy mieć jeszcze, wiecie... O, tu, co? Nie, to jeszcze jest toster!
Nie. Jak ten toster tam zmieścić? Przecież tu nie ma miejsca. Idzie do szafy, trudno. <laughs> Nie ma miejsca na toster, trudno. A to jest sztyft pod pachy. Może do szafki na dół. Perfum. Przecież ta łazienka jest taka mała. Co ja mam tutaj zmieścić? Tak naprawdę wydaje mi się, że perfum mógłby być w jej pokoju. Gdzieś tutaj na przykład przy szafce, o. Ja powiem wam, perfumy nie trzymam wcale w łazience, tylko właśnie w swoim pokoju. No i gdzie ja mam to niby tu wszystko zmieścić, jak tu w ogóle nie ma miejsca na takie rzeczy? Dobra, szampon. Apteczka? Apteczka? Kolejny cyckonosz! Tampony, paczka tamponów. <laughs> Ha! Dobra, tu mamy pewnie, tu jest szampon pewnie i odżywka. O, zapasowy papier, moi drodzy. Papierów, o, wieżę z papierów ułożymy. Ręcznik taki duży. Dobra. Mamy jeszcze paczkę podpasek. Dobra, to tutaj. Nie wiem, gdzie tą szczotkę, może tu niech leży. Nie wierzę, patelnia do kuchni jeszcze, co? Gdzie mam ją? Ale jak tutaj bez sensu, położyłam tutaj ten garnek i nic mi się tu więcej nie mieści, widzicie? Nie mogę tu położyć kolejnej rzeczy. U góry mam jeszcze miejsce. O lol, to ja tego nie ogarnęłam. Dobra, to zróbmy to tak, że te dwie rzeczy będą u góry. Toster wtedy będzie tutaj. O lol, a to mnie zaskoczyło w takim razie. Czekajcie, muszę sobie oddalić, bo inaczej właśnie nie widzę dokładnie, co mam. Dobra, czekajcie, weźmy już ten cyckonosz tutaj. O, idealnie się zmieściły. Dobra, i czy to wszystko? Wszystko, tylko teraz musimy sprawdzić, czy dobrze mam ułożone rzeczy. Garnek mam źle. No to gdzie ma niby iść gar? Tu? O, tu może stać, widzicie? Dobra. I coś mamy jeszcze nie tak. Torba jest nie tak. Tu? O, chyba dobrze. I buty mam źle. No to buty pewnie tutaj. Juhu! Udało się! Naklejkę też dostałam.
Zajęcia zaczynają się w poniedziałek, czas na studia, czyli to jest jej taki, wiecie, małe mieszkanko studenckie, czyli ona jakby rozpoczęła studia. A nie, że już pracuje, tylko studiuje. No tak, mogłam się domyślić, bo przecież tam były torba bardziej taka właśnie jak na studia, no. <laughs> Dobra, tutaj możemy coś jeszcze... Jakąś prędkość, odtwarzanie, co to będzie? Jak wszystko kładłam, ale fajne. O lol. Wow, ale szybko leci. Ale super. Historię Grażynki poznamy w kolejnym odcinku i z tego co widzę, to są, zobaczcie, aż 3 książki. Tutaj na dole są jakieś kolejne, ale wydaje mi się, że to chodzi o to, że będą tutaj 3 różne historie, jakby różnych osób, no nie? Będziemy poznawali. W ogóle jestem też... O, chciałam zobaczyć te naklejki. Tu się, widzicie, zbiera naklejki jakieś różne, ale fajne. O tak, początek, super, mniej niż 3, mądra głowa i mamy tutaj pełno naklejek, trzeba pewnie całą kolekcję zebrać.
Jak dla mnie ta gra jest po prostu niesamowita, jest przepiękna i naprawdę bardzo chcę już nagrywać kolejny odcinek z niej i zobaczyć, jak się dalej potoczy historia naszej Grażynki, więc pamiętajcie, łapki w górę, subskrypcje i na pewno zobaczycie jak najszybciej kolejny odcinek. Pa, pa! Do zobaczenia w kolejnym odcinku! <laughs>